Aby przesadzić drzewo, najważniejsze jest przygotowanie drzewa do takiego zabiegu. My wykonaliśmy zabiegi na tych sosnach około trzy cztery miesiące temu. Zabieg ten polegał na podcięciu korzeni w gruncie. Mierzymy sobie średnicę pnia drzewa, mnożymy razy pięć i w takiej odległości od pnia dokonujemy cięć w gruncie korzeni za pomocą szpadla, koparki i tak dalej. Polega to na tym, że drzewo po tym okresie trzech czterech miesięcy produkuje korzenie włośnikowe w tej uciętej bryle, a korzenie włośnikowe dostarczają drzewu wody i substancji odżywczych. Widzicie, mają się całkiem fajnie. Po tych czterech miesiącach <laughs> nadal żyją i mają się całkiem, całkiem zdrowo. Za około dwa tygodnie będziemy je przesadzać. Będziemy robić to metodą mechaniczną, przesadzarką do drzew. Będą przewożone z tego miejsca przed posesję u klienta po to, aby nie trzeba było ich wycinać. Mamy ich pięć sztuk.